Spare, Harry opisuje pierwsze spotkanie Meghan Markle Williama. Zaczęło się od wpadki. Spare szokuje opinię publiczną autobiografia księcia Harry'ego, zatytułowana Spare. To prawdziwa skarbnica plotek, sekretów i kontrowersyjnych faktów. Nic dziwnego, że dziennikarze z całego świata zajmują się wyszukiwaniem najbardziej szokujących fragmentów książki. Opinię publiczną zbulwersowały już wspomnienia księcia z misji w Afganistanie. Gorzkie słowa autora o dzieciach swojego brata, czy sama wieść o tym, ile zarobi Windsor na szokującej publikacji. W jednym z rozdziałów swoich pamiętników, książę Harry szczegółowo opisuje pierwsze spotkanie Meghan Markle z księciem Williamem. Jak wynika z zapisków młodszego syna Karola i zdarzenie miało miejsce pod koniec 2016 roku. Harry wyznaje, że wizja przedstawienia swojej wybranki członkom rodziny królewskiej była dla niego niezwykle stresująca. Szczególnie obawiał się, jak na Amerykankę zareaguje jego starszy brat. Jak można przeczytać w wydanym niedawno Spare, książę William przywitał gości ze Stanów Zjednoczonych w bardzo formalnym stroju. Trudno się dziwić, elegancka koszula i spodnie w kant to przecież wizytówka starszego syna Karola i ceremonialny strój przyszłego szwagra nie odstraszył jednak bezpośredniej Meghan Markle, która powitanie chciała zacząć od nieskrępowanego uścisku. William jednak poczuł się dość niepewnie, przedstawiłem mu Meg, ona się nachyliła, żeby go przytulić. Kompletnie spanikował i zrobił unik, wspomina Harry w swojej książce. Jak sam zaznacza, jego brat nie przywykł do takich gestów. Wychowany w surowej dworskiej etykiecie przyzwyczajony jest do bardziej zachowawczych powitań. Zupełnie inne podejście do kontaktów z innymi ma za to Meghan Markle. Amerykanka, która nie dorastała wśród royalsów, a panujące na królewskim dworze zasady uważa za dość biurokratyczne, zachowuje się na co dzień dużo bardziej swobodnie. Harry, opisując całą sytuację, stanął rzecz jasna po stronie żony i zadrwił nieco z zachowania brata. Komentując, że ten prawdopodobnie oczekiwał, że aktorka mu się ukłoni. Nie była to pierwsza taka sytuacja, bowiem do podobnej wpadki doszło podczas pierwszego spotkania Meghan z Kate Middleton. Aktorka także chciała przywitać żonę Williama przyjacielskim uściskiem, na co księżna zareagowała w dość chłodny sposób. Czy to właśnie różnice w charakterach i sposobie bycia sprawiły, że Meghan Markle nie jest zbyt lubiana wśród royalsów?